Szczegółach odpowiedzą, opowiedzą nasi posłowie i europosłowie, pani poseł Joanna Lichocka, pan europoseł Ryszard Czarnecki. Oddaję głos pani poseł Lichockiej. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Jak Państwo wiecie, Prawo i Sprawiedliwość prowadzi akcję zbierania podpisów pod naszą ustawą Stop Podwyżkom. Chcemy zmusić ekipę Donalda Tuska do zamrożenia cen energii, do procedowania naszego projektu i zadbania o budżety polskich rodzin, o rezygnację z takiego beztroskiego uwolnienia cen energii. Ja wczoraj zbierałam podpisy na targu w Skierniewicach, moi koledzy z Prawa i Sprawiedliwości w całej Polsce. Okazuje się, że to nie koniec podwyżek, jakie funduje ekipa Tuska polskim rodzinom. W tej chwili wiadomo już, że rząd proceduje nad projektem ustawy uwalniającym tak naprawdę ceny wody i odbioru, odbioru ścieków. W tej chwili po dwa tysiące siedemnastym roku samorządy nie mogą swobodnie kształtować tych cen, decydują o tym Wody Polskie. Wprowadziło to Prawo i Sprawiedliwość, ponieważ chcieliśmy ograniczyć właśnie takie beztroskie podwyższanie cen przez samorządy za usługi, które są obowiązkiem każdego samorządu. Teraz okazuje się, że samorządy, zwłaszcza te opanowane przez Platformę Obywatelską, domagają się uwolnienia tych cen. W projekcie ma być wyeliminowana decyzja Wód Polskich ograniczająca te podwyżki do piętnastu procent. Każdy samorząd będzie mógł do piętnastu procent podwyższyć ceny za wodę i odbiór ścieków. To jest piętnaście procent podwyżek. Dopiero po, tej, po tym poziomie piętnastu procent Wody Polskie będą mogły zaprotestować. Albo i nie. To oznacza, że jesienią, gdy ten projekt, jak czytamy w mediach, ma być przyjęty, będzie przyjęty przez rząd i później będzie procedowany przez parlament, będzie zafundowane polskim rodzinom blisko piętnastoprocentowe albo piętnastoprocentowe podwyższenie kosztów utrzymania. Gdy się do tego dołączy to, co już w tej chwili wiemy o podwyżkach cen energii, cen ogrzewania, okaże się, że wystrzelą w kosmos koszty życia dla każdej rodziny. Tusk to drożyzna. Tusk to bieda polskich rodzin. Tak jak protestujemy teraz przeciwko uwalnianiu cen energii i zbieramy sto tysięcy podpisów pod naszym projektem ustawy, tak będziemy protestować prze-, przeciw tej kolejnej podwyżce. Na różne sposoby będziemy też uświadamiać Polaków, jakie są intencje tej władzy. Zarabianie pieniędzy na polskich rodzinach, bo do tego to się sprowadza.
Bardzo dziękuję i teraz proszę pana europosła Ryszarda Czarneckiego. Bardzo proszę.
Witam Państwa. Pani przewodnicząca Joanna Lichocka zbierała podpisy w Skierniewicach. Ja w Poznaniu, który nie jest miastem specjalnie łatwym dla Prawa i Sprawiedliwości. Muszę powiedzieć, że olbrzymi odzew, bardzo wiele osób podpisywało ten protest. Uwaga, część z nich przyznawała, że nie popierała w ostatnich wyborach Prawa i Sprawiedliwości, a więc bądź nie głosowała, bądź bardzo często głosowała na inne formacje. Myślę, że do Polaków już dociera, co się dzieje, że tak naprawdę metodą na łatanie budżetu i na nieumiejętność wygenerowania tych środków do budżetu, co skutecznie przez osiem lat czyniło Prawo i Sprawiedliwość, jest łupienie obywateli, jest sięganie do kieszeni obywatela. Ale co robi europoseł na takiej konferencji, bo przecież to jest raczej job description, że tak powiem, domena posłów krajowych, w tym pani przewodniczącej Joanny Lichockiej. No oczywiście europoseł może porównać to, jak te ceny kształtują się w innych stolicach, dużych stolicach europejskich i to porównanie jest w moim przekonaniu niesłychanie ważne, bo pokazuje, że efektem działań obecnego rządu jest znaczące pogorszenie sytuacji ekonomicznej Polaków w sytuacji, gdy siła nabywcza naszych zachodnich, bliższych i dalszych sąsiadów jest przecież wyraźnie większa niż nasza. Po tej podwyżce będziemy płacić w przeliczeniu na euro oczywiście trzy sześćdziesiąt sześć, trzy euro sześćdziesiąt sześć centimów. W sytuacji, gdy w Paryżu za wodę płaci się cztery euro, a więc bardzo niewiele więcej. W sytuacji, gdy w Berlinie płaci się cztery euro i dwa centymy, a więc cztery przecinek zero dwa. A warto powiedzieć, że siła nabywcza obywatela Francji, Republiki Francuskiej jest o trzydzieści osiem procent większa niż siła nabywcza obywatela Polski. To pokazuje, że ja nie będę już Państwa zanudzał danymi z Amsterdamu czy Brukseli, w której na co dzień urzęduję. One są, te ceny za wodę są tam niewiele wyższe niż w Berlinie i Paryżu, ale to pokazuje, że w sytuacji, gdy Polak ma płacić prawie tyle samo, co Niemiec i Francuz, przy jednak cały czas znacząco niższej sile nabywczej, no to jest prosta droga do zbiednienia Kowalskiego i Nowaka, a nie zmniejszenia dystansu ekonomicznego i cywilizacyjnego do naszych zachodnich sąsiadów, co się działo za rządów Prawa i Sprawiedliwości. Ja tylko przypomnę, że w pierwszych latach tego rządu myśmy jako państwo polskie wyprzedzili Grecję, gdy chodzi o P K B per capita na głowę mieszkańca, potem zaraz Portugalię. W ostatnich miesiącach funkcjonowania tego rządu wyprzedziliśmy Hiszpanię i w zasadzie prawie zrównaliśmy się z Włochami, no, które są cały czas w niełatwej sytuacji ekonomicznej. To pokazuje, że Kowalski i Nowak przybliżał się bardzo mocno do tej politycznej Europy, a w tej chwili się od niej oddala i do tego prowadzi ta seria podwyżek, kanonada podwyżek, galop podwyżek, który funduje obecny rząd.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, teraz jest seria na, czas na serię pytań. Mam nadzieję, że będą to pytania w temacie dzisiejszej konferencji. Jak patrzę na pana redaktora, to zaczynam wątpić, ale proszę bardzo.
Tak, także w temacie proszę nie wątpić. Paweł Łukasik, T V N dwadzieścia cztery. Jak rozumiem, państwo będą teraz zbierać podpisy, czy zbieracie protesty, podpisy pod protestem w sprawie tych podwyżek? Czy to jest jakaś konkretna propozycja co do tego, w jaki sposób je ominąć?
Pan, pan nie zauważył, że my złożyliśmy projekt ustawy Stop podwyżkom. Złożyliśmy również poprawkę do procedowanej przez rząd ustawy, która przewiduje jakąś symboliczną zapomogę dla rodzin. Jako wniosek mniejszości zostało to przez większość sejmową odrzucone, ale my ten projekt ustawy teraz chcemy złożyć jako projekt obywatelski. Ogłosiliśmy to kilka dni temu, właściwie w zeszłym tygodniu już chyba, także to jest, mam wrażenie, wiedza dosyć ogólna. I w tej chwili zbieramy pod nią podpisy. Potrzeba przynajmniej stu tysięcy podpisów. Chcemy zebrać do piętnastego czerwca tę liczbę. Oczywiście chodzi o to, żeby ta liczba była jak największa, żeby ten element presji na rząd trzynastego grudnia, na rząd Donalda Tuska był jak najmocniejszy, jak najsilniejszy, żeby musieli ulec i zadbać o budżet polskich rodzin. Ja wiem z doświadczenia wczoraj, bo wczoraj po raz pierwszy zbierałam podpisy pod tym projektem ustawy, że zainteresowanie jest rzeczywiście bardzo duże i podpisują się także osoby, które do tej pory nie głosowały na Prawo i Sprawiedliwość, są przerażone tym, co planuje rząd Tuska i jakby szybkość zbierania tych podpisów jest niesamowita. Jest mniej więcej osiemdziesiąt do stu podpisów na godzinę. Przy tym stoliku, przy którym jesteśmy i zbieramy podpisy, cały czas są ludzie i cały czas chętnie podpisują. Także to pokazuje, jak ludzie boją się rządów Donalda Tuska, jak boją się tych podwyżek, jak mają świadomość, z jak nieuczciwą ekipą mają do czynienia.
Ja tylko dodam, że zgodnie z ustawą o inicjatywie ustawodawczej pan marszałek będzie musiał procedować ten projekt ustawy, kiedy uzbieramy sto tysięcy podpisów. Nie będzie mógł użyć zamrażalki, tak jak to zrobił w przypadku poprzedniego projektu Prawa i Sprawiedliwości zamrażającego ceny prądu i gazu.
Rozumiem. Dziękuję za wyjaśnienie, ale była mowa o, o podpisach pod protestem, stąd moje pytanie, czy jakiś jeszcze projektem ustawy.
Pod projektem ustawy. Właśnie pod projektem ustawy.
Protestem przed, przeciwko podwyżkom.
Przeciwko. Rozumiem.
W sensie politycznym jest to protest oczywiście.
Stop podwyżkom nazywa się ustawa.
Jeszcze mam pytanie dotyczące zawieszenia w prawach członka Prawa i Sprawiedliwości pana europosła Krzysztofa Jurgiela. Czy to decyzja, ma, która ma związek z tym, co wydarzyło się na Podlasiu w tamtejszym sejmiku i czy jest ona w państwa ocenie słuszna?
Z Poznania, Konina, Kalisza, Piły, Trzcianki, Czarnkowa i Tarnowa Podgórnego oraz wielu innych miejscowości, jak chociażby Rawicz, Kościan czy Miejska Górka, daleko jest na Podlasie. Ja nie wiem, ale znając prezesa Jarosława Kaczyńskiego, miał ku temu zapewne zasadne powody, bo jest człowiekiem głębiego serca i by nikt takiej decyzji nie podjął, gdyby nie miał ku temu podstaw.
A czy pan kontaktował się z panem Krzysztofem Jurgielem, pana współeuroposłem? Czy,
Nie kontaktowałem się, kontaktowałem się za to intensywnie z mieszkańcami województwa wielkopolskiego.
a czy gdyby chodziło o sejmik, to jest słuszna decyzja, czy zbyt surowa, albo może nie do końca?
No, ja generalnie politycznie ufam prezesowi Kaczyńskiemu, i który ma w tej sprawie na pewno bardzo wiele dowodów i argumentów. Nie wiem, czy ta decyzja jest związana z tym, czy z czymś innym i szczerze mówiąc, w sytuacji, gdy Kowalski i Nowak mają wyjmowane pieniądze z kieszeni, jest to sprawa, wydaje się, przy całym szacunku dla zainteresowanych, znacznie mniej ważna.
Panie redaktorze, myślę, że ten temat już został wyczerpany, także bardzo serdecznie.
To, ale mam jeszcze jeden, jeśli można, dotyczący jeszcze czasu no, krótkiego dwutygodniowego rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego i wówczas pan minister Warchoł według informacji Gazety Wyborczej składał kasację w sprawie jednego z, ze skazanych już no wówczas za przestępstwa narkotykowe i doszło do sporu z panem prokuratorem Barskim. Czy państwo coś wiadomo na ten temat tego, co się wtedy działo?
Nie znam tej sprawy.
No, gdy chodzi o Norwega, bo pan mówi o Norwegu w tej chwili, to naprawdę nie będę oceniał sporów między prokuratorem generalnym a prokuratorem krajowym, choć rozumiem, że to burzy państwa obraz ekipy, która była w wymiarze sprawiedliwości, bo jak widać są tam poważne różnice zdań. Słyszałem tylko argumentację pana ministra Warchoła, że każdy obywatel ma prawo do uczciwego i obiektywnego procesu. Natomiast nie wnikam w to i myślę, że najlepiej jak pan minister Warchoł by się w tej sprawie wypowiedział.
A pan zna sprawę Norwega?
A także pozbawiony przez was stanowiska pan prokurator krajowy Barski.
Panie redaktorze, dziękujemy bardzo. Panie redaktor jeszcze, tak? Bardzo proszę.
Dzień dobry, Monika Miller, Polsat News. Pozwolą Państwo, że zadam pytanie no, niezwiązane bezpośrednio z tematem konferencji, ale ono tyczy nas wszystkich, bo dotyczy języka debaty publicznej, kampanii wyborczej, spotów prezentowanych przez ugrupowania. No i tutaj pytania najważniejsze w kontekście no, bezpieczeństwa naszego, niepodgrzewania tej negatywnej atmosfery. Także tutaj nawiązuję do tego, co stało się w Bratysławie. Znaczy nie w Bratysławie, tylko w, w, na Słowacji oczywiście, tak.
Na Słowacji.
Dziękuję.
Dziękuję pani za to pytanie, bo to rzeczywiście jest potrzeba chwili. Mówienie o obniżeniu temperatury sporu politycznego. Cieszę się, że również na przykład dzisiaj widziałam fragment relacji w T V N z konferencji Impact, gdzie jeden z panelistów mówił o natychmiastowej potrzebie obniżenia poziomu nienawiści w tej debacie publicznej. Myślę, że w kontekście ostatniego klipu wyborczego Platformy Obywatelskiej jest to bardzo zasadne. Ja byłam zdziwiona, że dzień po zamachu na premiera Słowacji Donald Tusk zdecydował się na wypuszczenie, wyemitowanie klipu wyborczego pełnego kłamstwa, ale pełnego nienawiści, zrealizowanego tak, żeby judzić, żeby podwyższać poziom nienawiści, polaryzować. Tam są takie zabiegi propagandowe, czarno-białe zdjęcia, wykrzywione twarze polityków, narracja pełna grozy, muzyka pełna grozy, obliczona na budowanie nienawiści. Ja bym może zaapelowała zarówno do dziennikarzy, jak i do obserwatorów sceny politycznej, bo apelować do Tuska, żeby przestał nienawidzić i przestał szczuć, to myślę, że jest rzucaniem grochem o ścianę. Ale chciałabym zaapelować do dziennikarzy i obserwatorów sceny politycznej o to, żeby głośno protestowali przeciwko tym metodom. I pani pytanie odbieram również jako wyraz zaniepokojenia tym, że do takich sytuacji, do takiego świadomego i cynicznego podnoszenia poziomu negatywnych emocji dochodzi. Ja mam wrażenie, że Platforma Obywatelska uznała, że przed wyborami samorządowymi za mało szczuła i że w związku z tym frekwencja była nie taka, jak oczekiwali i ich wynik wyborczy był niższy niż oczekiwali. I myślę, że teraz próbują nadgonić to, co, czego wtedy zaniechali i próbują rozniecić nienawiść i w ten sposób z jednej strony zdyscyplinować, zmobilizować swój elektorat, ale z drugiej strony doprowadzić do jeszcze głębszej polaryzacji, jeszcze większego podziału między Polakami opartymi na nienawiści. Dobrze, żeby ktoś wreszcie powiedział temu stop i zatrzymał Tuska w tej jego polityce nienawiści.
Podpisując się pod tymi słowami pani przewodniczącej Anny Lichockiej, tylko chciałem dodać, że widać, że sprawa ta dzieli koalicję.
bo protestują przeciwko takiej mowie nienawiści, językowi nienawiści, który w tym spocie został zawarty. No, niektóre przynajmniej partie, które tworzą koalicję trzynastego grudnia, a to po pierwsze. Po drugie, ten spot został wypuszczony dosłownie paręnaście godzin po tym, jak po raz trzeci wybrany na premiera Słowacji Robert Fico został bardzo ciężko postrzelony. A tak na marginesie, no, kiedy słyszę niektórych polityków europejskich, którzy składają dzisiaj kondolencje, to pamiętam, kto partię Smer wyrzucał z Międzynarodówki Socjaldemokratycznej. No i myślę, że może Olaf Scholz dzisiaj mógłby trochę mniej głośno w tej sprawie się wypowiadać. A mówię to też jako człowiek, który jest na blackliście, na czarnej liście Putina już od lat, nie tylko jako pierwszy Polak, który jest szefem delegacji Unia-Rosja w Parlamencie Europejskim, pierwszy Polak w historii, ale wcześniej jako wiceprzewodniczący Zgromadzenia Parlamentarnego Euronest, czyli Unia Europejska, Partnerstwo Wschodnie. Na tej czarnej liście Putina bez możliwości wjazdu do Rosji jestem od kilkunastu lat. Pani Anna Fotyga na przykład również. I czynienie z nas formacji prorosyjskiej no, dla każdego człowieka, który cokolwiek wie o polskiej historii najnowszej, jest aberracją. Ale tak, pani poseł Lichocka ma rację, to jest używanie przemysłu pogardy do tego, żeby nakręcić elektorat, który jakoś na wybory samorządowe za bardzo nie chciał pójść po stronie P O i Koalicji Obywatelskiej.
Ja chciałam tylko odnieść się do tego, co Państwo powiedzieli, bo moje pytanie było w kontekście niekonkretnej jakby konkretnego działania, nie, nie, nie oceniania kogokolwiek.
Niech pani się nie tłumaczy. Wiemy, o, wiemy, jakie były ostatnie wydarzenia. Niech już pani nie musi nic mówić. Ja wiem, że nie chce pani wypaść w tym kontekście, ale...
To znaczy chciałam zapytać o kwestię, nie, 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 chciałam zapytać o kwestię bezpieczeństwa, dlatego że czy jest możliwe wznieść się w ogóle ponad, ponad podziały i, i w tej debacie publicznej, w kampanii wyborczej odnosić się do siebie z szacunkiem po prostu.
Tak, ja myślę, że oczywiście, że tak. I jakby pani była z nami w, czy w województwie łódzkim, w miastach i miasteczkach, gdzie działamy, gdzie rozdajemy ulotki, gdzie zbieramy podpisy, czy w Wielkopolsce, jak Ryszard Czarnecki również jest obecny, to by pani wiedziała, że spokojnie można rozmawiać i Polacy między sobą rozmawiają. Oczywiście te emocje nakręcane przez media, również te, które działają na rzecz rządu Donalda Tuska, są obecne i to też jest widoczne, ale nie jest tak, że nie można rozmawiać. Natomiast trzeba powiedzieć jasno, że formacja polityczna reprezentowana przez Donalda Tuska nie jest zainteresowana rozmową. Jest zainteresowana dzieleniem Polaków i szczuciem. I to widać naprawdę czarno na białym w, w ciągu ostatnich kilkunastu co najmniej dni. I myślę, że pani pytania w tym kontekście o bezpieczeństwo trzeba zadawać rządowi koalicji trzynastego grudnia. Tak, oni huśtają naszym bezpieczeństwem.
Dziękuję bardzo Państwu. Widzimy się na następnych konferencjach. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.